Szczęść Boże, jestem Marek Woś, Królowej Różańca Świętego. Zapraszam Cię do odsłuchania jednego z tysięcy świadectw nowenny pompejańskiej, jakie przesłaliście do naszej redakcji.
Szczęść Boże wszystkim! Chciałam i ja złożyć moje świadectwo. Tak zaczyna swój list Urszula. Urszula zatytułowała je Nowenna pompejańska o uleczenie z nerwicy. Pisze: Nowennę odmawiam od 3 lat, ale ta, którą właśnie zakończyłam, była pierwszą odmówioną w mojej intencji. Odmówiłam ich już kilkanaście, głównie w intencjach rodziny. Od dłuższego czasu zmagam się z nerwicą lękowo-depresyjną, która wyniszczyła mnie już tak, że stałam się wrakiem człowieka. Uznałam, że tylko Bóg może mi pomóc i ponownie sięgnęłam po różaniec. Maryja wysłuchała mojej modlitwy, za co bardzo jej dziękuję. Napady lęku niemalże ustąpiły, pomimo znacznego ograniczenia leków. Taka choroba trzyma w ciągłym napięciu, stresie i lęku. To codzienna walka z samą sobą. Wierzę, że tylko Bóg przez ręce Maryi może mnie całkowicie uleczyć z tych zaburzeń psychicznych. Moja poprawa jest namacalnym dowodem na działanie Boga. Życie nie szczędzi mi trudnych, a wręcz traumatycznych doświadczeń. Często jest mi trudno skupić się na modlitwie, choć przed każdą proszę o wewnętrzny spokój. Niestety trudno o to przy mojej chorobie. Wysłuchana intencja umacnia wiarę. Dzisiaj podjęłam już kolejną nowennę, ale w innej intencji. Ufam i wierzę, że Bóg i tym razem mnie wysłucha. Wszystkich zachęcam do tej modlitwy i życzę wysłuchania waszych intencji. Dziękuję, Urszulo. Napisałaś, że wysłuchana intencja umacnia wiarę. Także twoje świadectwo umacnia wiarę. Ono pokazuje, że ta Boża łaska działa w czasie, że twoje uzdrowienie jest jakimś progresem, że będzie jakiś postęp. Trwaj w modlitwie. Wierzę, że modlitwa różańcowa da ci potrzebne ukojenie, tak jak powiedziałaś, przez Maryję, przez Boga.
Mam nadzieję, że spodobało Ci się to świadectwo nowenny pompejańskiej. Napisz swoją opinię w komentarzu i przyślij swoje, jeśli masz, na adres swiadectwa@krolowa.pl. Dziękuję.